Kiedy wyjątkowy wygląd spotyka się z najwyższego stopnia komfortem, powstaje seria limitowana z Selection. Wybierz swojego Citroena z limitowanej serii Selection. Citroen C trzy już od dwustu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Citroën, Creative Technologie.
Ja bym chciała rozpocząć, więc witam serdecznie wszystkich uczestników, witam harcerki do pomocy, witam również wolontariuszy w postaci mamy. <laughs> Ja oczywiście witam panią instruktor Gminnego Ośrodka Kultury jako współorganizator tego spotkania. I oczywiście witam przedstawiciela T V Malbork, bardzo nam miło. Dzisiejszy dzień jest poświęcony tak naprawdę tygodniowi z internetem dwa tysiące dwanaście. Celem tego wszystkiego jest oczywiście praca z internetem. Myślę, że tak naprawdę mamy dwudziesty pierwszy wiek i bez internetu już po prostu nie potrafimy funkcjonować. Wiele informacji i tych dobrych, i tych złych jest w internecie. Ja myślę, że lepiej, gdyby młodzież tak naprawdę właśnie wyszukiwała czegoś dobrego, coś, co tak naprawdę ich uczy. A dzisiejsze zajęcia Euro dwa tysiące dwanaście, znaczy ogólnie wiedza o euro, myślę, że pogłębiła wielu osobom wiedzę, między innymi mi, tak jak tu pani instruktor Gminnego Ośrodka Kultury. Część dzieci naprawdę wiedzę ma ogromną i, i o.
Ja się też czegoś nauczyłem.
Proszę, nawet kapitan wygranej grupy również mówi, że się czegoś nauczył, więc myślę, że ten internet tak naprawdę nam towarzyszy i będzie towarzyszył. I tą wiedzę zdobywajmy po prostu przez internet, tą dobrą wiedzę, nie tą złą.
Dziękuję bardzo.
Dzisiejsze zajęcia jest, są to roz, jest to rozgrzewka przed Euro dwa tysiące dwanaście i jest to w ramach Tygodnia Internetu dwa tysiące dwanaście. Bo tak naprawdę tydzień z internetem jest od zeszłego roku. W zeszłym roku był skierowany do seniorów. Też tutaj z panią Elą organizowaliśmy takie spotkanie z internetem dla seniorów. A w tym roku jest tak naprawdę skierowane do wielopokoleniów, wielopokoleniowych osób, tak? Czyli nawet mo- mogły być dziadkowie nasi, rodzice, ale miło nam, że jesteśmy tu w takim gronie.
To była bardzo zaciekła rywalizacja i też bardzo fajna, bardzo fajne nagrody, dużo słodkości, naprawdę było bardzo super. Ja oczywiście jako komputerowiec też się wiele nauczyłam i no Euro dwa tysiące dwanaście będę oglądać z zachwyceniem.
Piłką się interesujesz na co dzień?
Tak, tak, też jak mamy W F, też gramy w piłkę, bardzo się tym fascynuję.
Więc Tydzień z Internetem to ogólnoeuropejska kampania koordynowana przez Telecenter, czyli organizację pozarządową zrzeszającą sieci telecentrów z różnych krajów. Kampania ma na celu zachęcenie jak największej liczby osób do poznań, zachęcenia do poznania możliwości internetu, bo internet tak naprawdę ma wiele możliwości naukowych, rozrywkowych, tak? I z internetu możemy w różny sposób korzystać, oby nie za długo i nie uzależniać się. Koordynatorem Tygodnia z Internetem jest Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego, a patronami Dojrzałość w sieci oraz Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji. A organizatorami tego spotkania jest Gminna Biblioteka Publiczna i Gminny Ośrodek Kultury i Sportu. Jak pan sądzi, która drużyna dziś wygra? Mi się wydaje, że wygra drużyna, która strzeli więcej bramek. Kto mógł tak odpowiedzieć na pytanie dziennikarza?
Matko.
No?
Nie, tu, tak, ponieważ oni podnieśli wcześniej, zanim skończył.
Górski. Kazimierz Górski. Zgadza się. Kto jest kapitanem F C Barcelona, a kto jest kapitanem Real Madryt? Czyli grali...
Ja wiem, wiem, Barcelony wiem. Ale Barca, Carles Puyol miał Iker Casillas. W którym roku? W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym.
W R F N tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym.
Dostali swojego cukierka, liczymy swoje cukierki.
Uwaga, liczymy cukierki.
A jak Ci się podobało dzisiejsze spotkanie?
No bardzo fajnie było, zabawnie. No rywalizacja była ciężka. Myśleliśmy, że już przegramy, ale jakoś wygraliśmy.
No to gratuluję jeszcze raz. Maksymilian, jesteś kapitanem zwycięskiej drużyny.
Tak.
Euro będziesz oczywiście oglądał.
No oczywiście.
Oczywiście. Dobrze, jak Ci się podobał konkurs dzisiejszy?
Super był.
Walka była zacięta.
No tak.
Kapitan, kapitan, więc gratuluję Twojej grupie i Tobie również.
Internetowy człowiek.
Proszę bardzo, proszę bardzo, dyplom, proszę bardzo.
Dyplom, Gratuluję.
Sebastian.
Proszę
Nie, to nie jest Sebastian, to jest...
Chciałem pozdrowić e, rodziców e, i wszystkich mieszkańców Starego Pola.